Tutaj jest taki gift shop. Proszę. Horse Crossing, o, Quail Crossing, to jest też fajne. Nie, Musk Zone to mi się nie podoba. Ale Quail. My mamy tego, nie? My mamy, u nas są quail, czyli przepiórki biegają. Hmm. Tutaj coś tak, słuchajcie, taki sam trochę vibe jest jak w tym, jak w naszym jakimś Zakopanem, że tak dużo jest rzeczy z drewna. Dużo rzeczy z drewna. Oj, te misie, tutaj nie wiem, co misie tutaj żyją. Ale fajne. Super fajne. Ha. Zaraz zobaczę, ile kosztuje duży miś. Słuchajcie, duży miś tysiąc dolarów. Redwood Standing Bear. Ten mniejszy czterysta dolarów. A najmniejszy trzysta pięćdziesiąt. trzysta pięćdziesiąt, czterysta i tysiąc. No i co? Bym sobie kupiła takiego i bym sobie postawiła na ogródku. A te małe po siedemdziesiąt. Fajne.
That's a cool white roller though.
That is neat. That's super cool. I would definitely have
Is there like a specific one you want? This one's got like two colors in it. It's got the blonde and the red.
Oh, that's cool.
Look at this up from the tree.
Ten siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, w sumie fajne te misie.
You pick whichever one you want. They got
Mogłabym sobie postawić przed domem.
You gonna put them up on your tree this year?
O, i sowa też. Dobra, bo ja tutaj tak za dużo w jednym miejscu, nie? To was może nie interesować.
Did you want to split
You want it here?
O, tutaj są też te banana slug. To są, słuchajcie, te takie ślimaki, co my mamy w Polsce, takie brązowe, bez skorupy. To tutaj właśnie przy sekwojach jakoś żyją te żółte takie ślimaki i one się nazywają banana slug, bo po prostu wyglądają takie, nie, jak taki banan. I, i taki został, bo slug to jest właśnie taki ślimak bez skorupy, ten taki, tam ludzie ich nie lubią, nie, bo one niszczą w ogródkach rzeczy.
Ale tutaj one żyją w tych lasach sekwojowych, takie żółte. No i tutaj są jeszcze mniejsze misie. A mniejsze misie ile? pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć. Fajne takie domki. Takie domki to mi przypominają zegary z kukułką. Kalifornia, welcome. No nie wiem, no fajne. O, tu są chyba takie budki dla ptaków. Aha, bo ja mówię domki, no właśnie, bo ja to mówię, że mi to zegar z kukułką przypomina, a to są takie budki dla ptaków. To trzeba po prostu to powiesić na drzewie, jakieś ptaszki w tym zamieszkają. A tutaj co jeszcze mamy? Tu mamy jakieś kubki z tymi, z grzybkami, też fajne, też lubię grzybki, super są. Grzybki są fajne. Tylko wiecie co, fajny kubek, ale on jest strasznie... piętnaście dolarów. Strasznie wielki. Strasznie wielki to by był chyba nie, żeby coś z niego pić, tylko żeby coś w nim przechowywać. Ten to też jest ten wielki, tak. Nie wiem. W sumie to fajne. piętnaście dolarów. To co? Też coś z drewna. Oj, to to jest to, co ja mam w domu. Takie koszyczki. Też taki koszyczek. sto dziewięć? Pół sto dziewięć? sto dziewięć taki ten. Taki koszyczek z drewna. Ach, no nie wiem, no ciekawe, ciekawe.
Oh yeah.
Tutaj też oczywiście różne nalepki, magnesy. Fern Valley Goat Milk Soaps.
Cheers, thank you. You as well. Oh, the spoons. I'm sorry, thank you.
Fajnie, nie? Tutaj można sobie coś kupić, też do jedzenia, albo nie, to jest Santa Barbara.
We appreciate it. Thank you so much. You as well. I'm excited for that bread.
Santa Barbara Soup, że co, że takie coś się wrzuca do garnka, zalewa wodą i gotuje zupę? Fajnie to wygląda. Że to niby dobre na camping, że się po prostu zalewa wodą i ma się zupę.
Hello, we're ready to pay.
O, tutaj jest jeszcze druga część tego sklepu. A, coś mi to tak przypomina te nasze Zakopane. Właśnie dużo, dużo rzeczy z drewna. No tutaj to już jest gorzej. Tutaj już są jakieś takie rzeczy do, do ubrania dla dzieciaków. Wszystko z misiem. Nie wiem, tutaj te misie tu mieszkają widocznie. Okej. Może teraz, może wyłączę.